Mamy takie zadanie do rozwiązania. To jest zadanie z dwa tysiące piętnastego z sierpnia, z poprawkowej. Do tej matury lepiej nie pisać, bo ona jest taka ostatnia, nie? W roku. No i mamy jakieś dziewięć do piątej, pięć do dziewiątej, czterdzieści pięć do dziewiątej. I mamy powiedzieć, ile to jest. No to tak piątka i czterdziestka piątka, no nie wiem, my możemy robić coś takiego, że A do M razy, nie razy A, tylko razy B do M, to jest A razy B do M. No a jak mamy coś takiego, no to możemy użyć tego tutaj. No bo my jeszcze wiemy, też u nas na Instagramie to znajdziecie i nie tylko, w ogóle w wielu miejscach, w kartach wzorów i na TikToka też zapraszam. To mamy coś takiego, że to jest A, M plus N. No to przekształćmy sobie to, co my tu mamy. No to mamy tak, dziewięć do piątej razy pięć do dziewiątej, tak? Na dziewięć to jest cztery plus pięć. No to my mamy tak, razy pięć do pięć plus cztery. Jak sobie spojrzymy tutaj, no to możemy powiedzieć, że to jest pięć razy pięć do piątej razy pięć do czwartej, tak? No ale dobra, jeszcze zostawmy to czterdzieści pięć na dole. No dobra, no to zróbmy teraz to, co powiedziałem, czyli mamy dziewięć do piątej razy pięć do piątej razy pięć do razy pięć do czwartej, no i to przez czterdzieści pięć do piątej. No to teraz robimy z tego wzorku, czyli dziewięć do piątej razy pięć do piątej to jest dziewięć razy pięć do piątej, czyli mamy tak, dziewięć razy pięć całość do piątej razy pięć do czwartej przez czterdzieści pięć do piątej. No dobra, no to takim, w takim razie co to jest cztery razy dziewięć, pięć razy dziewięć? To jest czterdzieści pięć. No to tutaj mamy czterdzieści pięć do piątej razy pięć do czwartej przez czterdzieści pięć do piątej. Na dole i na górze mamy to samo, to to nam się skraca i zostaje nam pięć do czwartej. I to jest nasz wynik. D, czyli bardzo dobrze, czyli dobrze rozwiązane. No i ja Wam życzę, żebyście mieli tylko takie łatwe zadania na swojej jej drodze, ale nic nie jest, nie daje większej satysfakcji niż trudne zadanie, które rozwiążecie i z taką myślą Was zostawiam dzisiaj.